Papi Ross, the winner, Bidi Bidi Got Talent 2017.
Nazywam się Papi Ross i wygrałem Bidi Bidi Got Talent 2017. Jestem uchodźcą z Sudanu Południowego.
I'm a South Sudanese refugee in
Papi Ross wstrzymał muzyczną działalność, choć zdążył zyskać sławę w obozie.
It was confusing because all of want. Kuna lo meda kine nga so bosta to ka de to mi jona. Kuna lo meda kine nga so bosta to ka de to mi jona. To mi jona to mi to mi jona to mi jona. So deka pa le chino papa sabe chino. Papa sindu so to kopi yom da kama so ko la be going on I mahal kulu bikutu. Actually, this is my house.
A więc tak wygląda mój dom.
Wszystko, co ze sobą zabrał, mieści się w dużym kufrze pod kluczem. Jako muzyk wiele chciałby przekazać światu.
Now I have good songs of peace, which I want to record out to encourage the people.
Mam dobre piosenki, w których mówię o pokoju. Chcę śpiewać o tym, jak ważny jest pokój, zakończenie tego kryzysu.
Eh? Yeah, to stand in peace and to make something whereby they will stop that crisis.
Nagranie czegokolwiek tutaj jest bardzo trudne. Zarobienie czegokolwiek tu w obozie jest trudne.